Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ruszymy jakże ważny temat i temat, który tak często pojawia się na moich live'ach. Czyli ja sobie siadam, odpalam sobie live'a i praktycznie nie ma jednego takiego spotkania z wami, gdzie takie pytanie by nie padło. Więc myślę, że warto tą kwestię poruszyć. A jaki temat dzisiaj sobie ruszymy? Jak pewnie już widzicie po miniaturach, ruszymy sobie wszystkie zagadnienia, które są mi znane. Oczywiście ja też nie wszystko muszę wiedzieć, ale ruszymy sobie wszystkie tematy związane z wibracjami, które są przenoszone na karoserię. Czyli jedziecie, hamujecie, stoicie, czujecie, że te wibracje idą Wam na auto. Więc ja dziś przedstawię Wam wszystkie opcje, jakie znam i wszystkie opcje, jak sprawdzić, co tak naprawdę wibruje. Ok, a więc tak, zaczynamy od początku, czyli e, najbardziej taka popularna usterka, e, która objawia się tym, że gasimy auto i wtedy mamy takie charakterystyczne szarpnięcie. Moi drodzy, e, sytuacja bardzo często spotykana, jeżeli chodzi o silnik e, diesla. Wielu pewnie powie, że może być to koło dwumasowe. Oczywiście może mieć z tym związek koło dwumasowe, ale zwróćcie uwagę, czy wasza klapa gasząca działa. Klapa gasząca to jest taki swego rodzaju też bezpiecznik, gdzie jeżeli turbina wam puści olej w dolot, to wtedy możecie zgasić silnik, bo klapa gasząca się zamknie, olej nie będzie zaciągany, więc nie będzie tego zasilania w ten olej, bo jak wiecie, jak wam się turbina rozpadnie, olej idzie dolotem i tak naprawdę przez ten dolot ten olej zasila wam silnik do momentu, aż tego oleju braknie i sam z siebie silnik się zatrze i stanie. Więc e, jeżeli pominąć kwestię właśnie funkcji tego bezpiecznika, jeżeli chodzi o klapę gaszącą, druga Drugie zastosowanie tej klapy gaszącej i praktycznie można powiedzieć te główne zastosowanie jest to właśnie moment, kiedy gasimy silnik. Ta klapa gasząca nam się wtedy ma zamknąć i silnik płynnie sobie gaśnie, bo e, oczywiście odcinany jest dopływ paliwa i przez klapę gaszącą dopływ powietrza. Jeżeli tylko odcięty jest dopływ paliwa, silnik oczywiście Wam zgaśnie, ale bardzo często jest taki objaw tego szarpnięcia. Kolejna sprawa, którą bardzo często słyszę, tak można powiedzieć na co dzień, są to wibracje do jakichś prędkości. Bardzo często e, trzepiemy całe zawieszenie. Ja sam jak miałem we sześćdziesiątce wibracje, przeglądałem całe zawieszenie, jednak okazało się być wszystko w porządku. I w moim przypadku tam za wibracje na kierownicy e, w jakimś tam przedziale powiedzmy od stu dwudziestu do stu czterdziestu odpowiadały źle zamontowane pierścienie w kołach. Były to charakterystyczne wibracje między jakimiś tam prędkościami. Oczywiście mogą to też być źle wyważone koła. Bardzo często jest tak, że coś jest nie halo z oponą, więc najpierw wyważamy samą felgę, potem dopiero zakładamy oponę i wyważamy felgę z oponą. Na to jest taka prosta metoda, o której bardzo mało osób wie, że jeżeli coś jest nie tak, bardzo często nie da się e, bardzo dobrze wyważyć e, felgi razem z oponą. Trzeba to podzielić. Najpierw wyważyć felgę, potem założyć oponę i jeszcze raz wyważyć felgę z oponą. Słuchajcie, kolejna sprawa, jeżeli chodzi o wibracje, które są przenoszone na e, kierownicę, ale nie występuje ta wibracja w jakichś tam przedziałach prędkości, po prostu jedziecie sobie z większą prędkością, dajmy na to po autostradzie, e, delikatnie zaczynacie wciskać hamulec, bo zbliżacie się, dajmy na to, do zjazdu i w tym momencie kierownica zaczyna Wam delikatnie drgać, ale jak mocniej już naciśniecie ten hamulec, drgania ustają. O co wtedy chodzi? No wtedy mamy do sprawdzenia tarczę hamulcową. Tarczę hamulcową, ewentualnie piasty, bo z piast też e, krzywa piasta, czy piasta, która ma bicie, właśnie w taki sposób może dawać o sobie znać. Ale zazwyczaj bardzo często są to właśnie tarcze hamulcowe, e, które są zazwyczaj bardzo świeżo zamontowane. Tu już nie chodzi o to, że sama tarcza sama w sobie jest skrzywiona, ale bardzo często jest tak, że po prostu ściągacie stare tarcze, źle oczyścicie piastę, gdzieś tam jakiś dobry, drobny brud wejdzie i okazuje się, że po zamontowaniu nowych tarcz podczas jazdy kierownica Wam bije.
Czy bije kierownica, czy przy delikatnym hamowaniu zaczyna tą kierownicą e, trząść. E, wtedy właśnie warto zwrócić uwagę na tarcze oraz piasty. I to charakterystyczne w tym jest to, że mocniej wciśniecie hamulec, wibracje ustają. To jest właśnie przy tym delikatnym dohamowywaniu. Kolejna sprawa, kiedy tak naprawdę wibracje mogą Wam iść na karoserię, e, są to zużyte wtryskiwacze. Po prostu silnik już nie wyrabia, bo jak wiecie, silnik, jeżeli chodzi o wtryski, steruje sobie dawkami. Dawki nie tylko świadczą o tym, że coś jest nie tak z wtryskiwaczami, ale dawki mogą świadczyć również o tym, że coś nie tak jest w danym cylindrze, czyli kompresja jest mała, silnik, aby sobie, sterownik silnika, aby sobie wyrównać jak najlepiej tą pracę, steruje sobie dawkami, tu doleje, tu ujmuje i on stara się dążyć do tego, żeby ten silnik pracował w jak najlepszy sposób. Jeżeli już nie daje rady, e, może się to objawiać czymś takim jak wypadanie zapłonu, wtedy będzie też Wam ten silnik wibrował, będziecie w aucie w środku odczuwać wibracje. Kolejna sprawa, bardzo często przy odpalaniu czy przy gaszeniu szarpnięcie silnika, e, które wyczuwalne jest na karoserii. Jeżeli już jakiś dłuższy czas tym w taki sposób jeździcie, może się okazać, że z czasem e, to zwykłe szarpnięcie przerodzi się już w takie wibracje, że będziecie myśleli podczas jazdy, że wasz silnik za chwilę się rozleci. Bardzo często przyczyną jest zerwana jakaś poduszka silnika lub po prostu zużyte poduszki silnika. Wtedy warto sprawdzić w bardzo prosty sposób. Otwieracie sobie maskę, przekręcacie kluczyk i wtedy e, ktoś stoi przed maską, ktoś odpala auto i widzicie, czy podczas rozruchu gaszenia jest takie charakterystyczne szarpnięcie. Generalnie silnik, jeżeli będziecie chcieli ręką pchnąć, on powinien być w miarę sztywny. Jeżeli lata Wam na wszystkie strony lub widzicie, że jest charakterystycznie na którąś ze stron przekrzywiony, świadczy to o tym, że prawdopodobnie któraś już poduszka jest zużyta, czy jest po prostu już zerwana i warto by było to wymienić. Więc co? Jeżeli chodzi o koła, hamulce, powiedziałem Wam. Jeżeli chodzi o układ wtryskowy, powiedziałem Wam. Jeżeli chodzi o poduszki silnika, powiedziałem Wam. Wspomniałem Wam też o kole dwumasowym i tak naprawdę opowiedziałem Wam, jak to po kolei wszystko sprawdzić. Więc moi drodzy, To jest wszystko, z czym ja do tej pory się spotkałem. I jeszcze jedna rzecz, właśnie teraz sobie przypomniałem, bardzo ee, fajny objaw, jeżeli chodzi o B M W czy auta generalnie tylnonapędowe. Ruszacie sobie, chcecie gwałtowniej ruszyć. Podczas jazdy raczej te wibracje nie występują, tylko podczas ruszania. Bardzo są często odczuwalne na wysokości podłokietnika, czyli jak się oprzecie, czujecie, że coś Wam tam wibruje. Zużyta podpora wału. Właśnie taki objaw miałem w E sześćdziesiąt i to w niejednej sześćdziesiątce, w momencie, kiedy była już zerwana, zużyta podpora wału. Moi drodzy, chyba to wszystko. Jeżeli coś sobie jeszcze w dniu dzisiejszym przypomnę przed zmontowaniem tego odcinka, to Wam nagram, niekoniecznie właśnie stąd z garażu, ale w tym miejscu, w którym sobie przypomnę. Ale myślę, że to, z czym ja się spotkałem, to już wszystko. Więc jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the